Dzień dobry Państwu. Mamy suszę w Polsce. Tutaj płynie strumyk i proszę zwrócić uwagę,
O, żaba.
wody trochę jest, niedużo. Tutaj około 3 cm, około 10 cm. Ale normalnie tutaj powinno być, drodzy Państwo, jak tutaj płynie, gdzieś dotąd woda powinna być. Tak zaznaczę może. Czyli tyle wody nie ma od poziomu, a powinno być, drodzy Państwo, o dotąd wody. A mamy tylko tyle. Mamy suszę w Polsce i na szczęście 2 dni temu spadł deszcz, ale to jeszcze, drodzy Państwo, nie poprawia sytuacji z wodą i polski rząd będzie musiał prawdopodobnie budować w Karpatach, w górach, drodzy Państwo, zbiorniki retencyjne, żeby wodę gromadzić wiosną, kiedy śniegi topnieją i potem ją spuszczać, tą wodę spuszczać, drodzy Państwo, przez cały rok, bo to jest mały strumyk, ale takie małe strumyki płyną do dużych rzek i w dużych rzekach też nie ma wody, dlatego polskie elektrownie nie pracują przez 24 godziny, bo właśnie taką wodą spływającą z tych strumieni, które wysychają, w dużych rzekach brakuje wody, a z dużych rzek elektrownie biorą wodę, żeby chłodzić generatory wytwarzające prąd. Tutaj akurat jest sytuacja troszeczkę lepsza, bo tutaj przy tym strumyku mamy roślinność, drodzy Państwo, bagienną. Ale dalej, proszę popatrzeć tam dalej, mamy już łąki. I tam, im dalej od strumienia, to już mamy typową suszę, dlatego że widać to po trawach. Trawy są żółte, zboża na polach są żółte i wysuszone. Oczywiście, jeżeli spada poziom wody w strumieniach i w rzekach, to przy rzekach ta wilgotność jest, ale im dalej od rzek, tak jak tutaj widzicie, około 100 metrów od tego strumienia już mamy żółte trawy, a dalej schnące pola i wystarczy zapałka, to mamy potężny pożar. Ja, drodzy Państwo, liczę, że deszcze zaczną padać od września. To może poprawi sytuację, żeby po prostu nie doszło do zakręcania wody przez wodociągi miejskie i wiejskie dla Was. Bo na razie sytuacja jest tego typu, że brakuje wody przede wszystkim dla rolnictwa. To jest raz.
Ale może niedługo zacząć brakować wody dla miast. I wszystko zależy od tego, kiedy spadną deszcze. Ale i tak, i tak będzie trzeba budować zbiorniki retencyjne w górach i zobaczymy, czy takie decyzje zostaną podjęte w Warszawie, w Sejmie. Jeżeli rząd tego nie zrobi, to prędzej czy później, za kilka lat, nastąpią niedobory wody w kranach, że będziecie otwierać kran i nie będzie wody, drodzy Państwo. Zaczyna się u nas bardzo poważny problem i już teraz powinny być podjęte decyzje przez władze państwa.